Cześć widzowie, kolejny dzień, kolejny odcinek i pierwsze ujęcia Samsungiem Galaxy Note dziesięć. Także Bartek, dzięki jeszcze raz za ten sprzęt. No i zobaczymy, jak to będzie słychać, jak to będzie wyglądać z bliska, czy troszeczkę z dalszej odległości. Dobra, nie przedłużam, zapraszam Was serdecznie do oglądania odcinka. Tamta kamera była z tyłu, a to jest przednia, tak zwana do selfie. I tutaj też ciekawi mnie, jak wygląda ta jakość. Oczywiście w sekcji komentarzy proszę się odnieść, widzowie, czy uważacie, że nagrywanie tym telefonem będzie lepsze od GoPro. Rano wypiłem kawę i jest to mój pierwszy posiłek, a jest godzina czternasta dwadzieścia. Trzy kawałki łososia i ziemniaczki. I standardowo życzę Wam oczywiście smacznego. Odkręciłem na chwilę tą słuchawkę mini prysznicową, bo tutaj delikatnie przecieka. Także mam ze sobą oczywiście taśmę teflonową, zaraz to uszczelnię. Teflon nałożony i teraz myślę, że jak skręcę, to już nie powinno w ogóle przeciekać nawet przez moment. I zaraz wezmę szczypce nastawne, jeszcze dociągnę. O, tak sobie złapiemy. Ciach. O, nie za mocno, żeby plastik nie pękł i powinno teraz być wszystko git. Pogoda fajna, już bym gdzieś pojechał poszukać, ale najpierw trzeba troszeczkę popracować i przerzucam teraz dziewięćdziesiąt elementów, zmontuję odcinek i dopiero gdzieś tam się ruszę. Miejscówka tutaj na młynach genialna, ale czas jechać dalej. Jadę sto dziesięć kilometrów, Kędzierzyn-Koźle. Tam mamy dwie plaże, plażę centralną i plażę Stodołę i to jest plan na poszukiwania na jutro, a po drodze dzisiaj muszę kupić wodę, bo kurczę nie kupiłem, a do kawy się przyda. I zdecydowanie wcześniej do Włoch pojadę, bo wszystko już tu pozałatwiałem, pospotykałem się z widzami i trzeba chyba już ruszać, mimo że pogoda jeszcze jest taka, że jest dość upalnie, ale mówię, wolę w słoneczku siedzieć niż teraz tutaj się zastanawiać co i jak. Jadę sobie przez polską wieś i widzę przepiękny zachód, ale zobaczcie, jaki fajny. Pomiędzy chmurami słońce się widać, słońce się uwidacznia. Taki krwisty, pomarańczowy kolor. O kurczaki. Pierwszy dzień, gdzie nic słodkiego nie jadłem. Drugi posiłek na kolację. Dwie kiełbachy i kromka chleba i taki tymbark. I to jest ostatni też taki słodki napój, jaki kupuję. Gdzie ja tam mam? O, teraz takie, takie wody pokupowałem Ciechini w szklanej butelce i codziennie będę taką wodę wypijał.
I co? Pierwszy dzień się czuję tak, głowa mnie trochę boli, tak skołowana, ale jutro już będzie lepiej, potem lepiej, lepiej, lepiej. I już niebawem, szanowni państwo, tego nie będzie. Ciekawe, ciekawe ile w miesiąc uda się zrzucić. I co? Podjąłem decyzję, że w Polsce zostanę jeszcze kilka dni tylko i lecę do Włoch, mimo że jest za ciepło, mimo że to nie jest dobry czas, bo no jest upał, ale jakoś czuję, że już mnie te Włochy wzywają. I mamy kolejny dzień. Widzowie, Robert B. szuka podstawy pojedynczej, pojedynczą podstawę fotela pasażera, pod fotel pasażera do Fiata Ducato i jakby ktoś miał taką, to odzywać się i się z Robertem dogadacie. No i zaraz skoczy szybka kawka i mam trzydzieści pięć kilometrów na poszukiwania. Spałem przy takim stawie rybnym, zaraz jak wypiję, to wam pokażę. Na takiej miejscówce spałem. Tu są stawy rybne. Tutaj taka zatoczka, pogoda piękna, śmigam. No zobaczcie, jaka pogoda. Aż chce się żyć. Witaminka D darmowa, jest gitara. Tak wygląda plac boju, kąpielisko Stodoła. Jedna przymierzalnia, dwie toalety i duży parking. Zobaczymy, co się uda znaleźć. Już po poszukiwaniach, pianka niech sobie obsycha, lecimy z podsumowaniem. Tyle udało się znaleźć. Telefonem troszeczkę lepsza jakość tego podsumowania. trzy trzydzieści jeden w drobniakach. Zobaczmy, z którego roku grosz, bo już rzadko się takie trafiają. dwa tysiące dwunasty. I zobaczcie, taka rybka z krzyżykiem, zawieszka z nierdzewki, bardzo ładna, pierwszą w życiu tego typu znalazłem. Mamy tutaj zapięcie od kolczyka srebrne i srebrny jeden kolczyk. Tam jest gdzieś widoczne dziewięć dwa pięć, także dwa sreberka, dwa sreberka, trzy biżuterie, parę monet, nie ma źle. I zaraz zjem śniadanie i jadę na drugie kąpielisko centralne. A dzisiaj na śniadanie standardowo jajecznica ze skwareczkami. Właśnie wróciłem z poszukiwań z plaży centralnej, już wam pokazuję, co udało się znaleźć. I patrzcie na to, tyle jeszcze sygnałów. Bransoletka dziecięca, taki kwiatek i cztery sreberka. Tu kawałek srebrnej blaszki, nie wiem od czego, ale sto procent srebro. Tutaj taki jegomość, trochę poleżał.
Taki troszeczkę większy srebrny kolczyk i to zdecydowanie najładniejsze sreberko ogólnie nie tylko z tego kąpieliska, ale z całego dnia. Tam gdzieś jest dziewięć dwa pięć. Śliczny. Dwa serduszka z cyrkoniami. Także cztery sreberka. Z tego, z tamtego dwa, sześć sreberek jednego dnia. Dobry wynik. Teraz krótka przerwa na banana i trochę wody. Jest godzina piętnasta czterdzieści dwa. piętnasta czterdzieści dwa, a więc na szesnastą trzydzieści będę na kolejnym kąpielisku. Wywieszę piankę i jak wyschnie, to tak myślę koło osiemnastej wejdę na ostatnie kąpielisko w dniu dzisiejszym. Dojechałem do miejscowości Dziergowice i właśnie tutaj mam całe sto metrów i chwilkę muszę poczekać i będę poszukiwał właśnie na tym kąpielisku w tej miejscowości Dziergowice. Widać czy nie widać? Akurat tata z synkiem przyszli, łowią ryby, także niech sobie łowią, ja jadę dalej. I zrobiłem jeden z ostatnich zakupów w Polsce. Troszeczkę inne będą teraz zakupy niż przyzwyczailiście się do niezdrowych rzeczy. Teraz będzie troszeczkę lepiej. Muszynianka, sześć kefirów. Takie białeczko wziąłem, bo mam inne, ale mniej smaczne, bezsmakowe, także będę mieszał. Papryka, granola, bo też będę robił takie różne miksy. osiem serków halloumi, jakieś proteinowe, takie wiecie, takie różne napoje i krem proteinowy, bo jak zrobię naleśniki, jak będę miał cheat meal tak zwany, to z takim kremem. Za oknem taki widok. Podjechałem na kąpielisko o nazwie Balaton. A dzisiaj na obiad kolację mamy mięsko i mamy kluski śląskie z sosem. A do popicia ten napój mleczny czekoladowy. Mamy kolejny dzień, właśnie wstawiam kawkę i po tej kawce idę poszukiwać. Fajnie w ogóle zrobili kąpielisko, zagospodarowali na Balatonie. Nic nie było, lecę dalej. A też widzowie, jak tak jadę, to bardzo serdecznie chciałem przeprosić, <laughs> zgodnie z tytułem i miniaturą tego odcinka, za przekręcanie imion, bo nie sądziłem, że coś takiego będę miał w życiu, ale w tym roku, przez to, że kręciłem się po Polsce, szczególnie na parkingu leśnym na Mierzei Wiślanej, ja tylu z was poznałem, że po prostu no te imiona mi się zaczęły, wiecie, mylić. Tak jak na przykład, nie wiem, byłem w Szwecji i był widz Grzegorz, przyjechałem tu widz Marcin i na Marcina Grzegorz, wiecie. Także, także ogromne przepraszam w waszym kierunku, mam nadzieję, że jak najmniej będę się mylił. Pozor wlak. Jestem już w Czechach. Pogoda na jazdę, jak widzicie, jest, można powiedzieć, optymalna. Równo osiemset kilometrów i powinienem przed dwudziestą drugą być już w Italii. I teraz coś, co kierowcy Chyba każdy z nas, kto ma prawo jazdy, nie lubi najbardziej, czyli korek na długiej trasie. Ale mam nadzieję, że szybko minie tutaj w Czechach. Sulla vecchia terrazza, avanti golfo di Sorrento, uno abbraccia una ragazza dopo che aveva pianto. Poi si sciarisce la voce e ricomincia il canto. Te voglio bene assai, ma tanto tanto bene assai, è una catena ormai che scioglie sangue dinte bene sai. Chwilowy pit stop i patrzcie, przyczepa z Litwy, ale mieli kawał. E, dobra, mam do granicy austriacko-włoskiej niecałe pięćset kilometrów. Właśnie przejeżdżam przez miejscowość Mikulov i za pięć minut będę już w Austrii. No i chcę czy nie chcę, muszę się z tym pogodzić. Plus dwadzieścia siedem minut i taki korek w Austrii. Zawsze tutaj jest. No, trochę o tym zapomniałem, żeby jechać w nocy albo z samego rana. Także teraz trzeba przeczekać te pół godzinki w korku. Wreszcie coś ruszyło. W sensie już, już minął ten korek. Już mam trasę prostą, cztery godziny do granicy. I tak patrzyłem, tyle tych samochodów, tylu ludzi i zobaczcie, że każdy z nich ma swoje priorytety w życiu, ma swój świat, inne, inne wartości, inne przekonania. Czy to chodzi o politykę, o religię, o pasję, o zainteresowania i każdy szuka tego złotego środka w życiu. Co robić, ile robić, żeby być szczęśliwym, nie? Bo szczęście jest głównym takim wyznacznikiem wszystkiego, bo po co człowiek, nie wiem, bierze ślub i chce mieć dzieci, bo sprawia mu to radość, jest dzięki temu szczęśliwy. Po co jedzie na wakacje, na urlop? Bo jak sobie odpoczywa, też jest szczęśliwy. I po co kupuje samochód nowy? Bo też przez moment jest szczęśliwy z rzeczy materialnych. I takich rzeczy jest multum i tak naprawdę ludzie nie wiedzą, po co oni to wszystko robią, a robią to po to po prostu, żeby być szczęśliwymi ludźmi. Ja na przykład teraz jadę sobie do tych Włoch, no bo też jak żyję sobie w aucie i szukam detektorem, to wtedy jestem najbardziej szczęśliwy i dlatego to robię, nie?
I wiecie co, widzowie, i jak ja się cieszę, że przez tyle lat nie zatraciłem tej pasji detektoryzmu, że ciągle sprawia mi to nieprawdopodobną przyjemność i praktycznie odkładam detektor na jeden dwa dni i znowu się nie mogę doczekać poszukiwań, także no z tego się niesamowicie cieszę. Godzina siedemnasta. Tak wygląda trasa, która mi została i trzeba będzie się zatrzymać, za jakieś sto kilometrów coś zjeść. Ile tam ten Rastplatz Steinfeld? tysiąc metrów. Ciągle pada, ciągle pada, ciągle pada. A ja teraz sobie zjem na spokojnie. Dzisiaj na obiad kolację znowu kluski śląskie i mięsko schabowe. I patrzcie, jak fajnie, mimo że pada, to jest uchylone okno dachowe tak, żeby był delikatny przewiew i mi wyciąga gorące powietrze z busa. Ostatni postój na tankowanie. Eee, weszło pięćdziesiąt pięć litrów po euro pięćdziesiąt. Do punktu docelowego mam sto pięćdziesiąt osiem kilometrów, ale praktycznie przekroczę granicę włosko-austriacką i wtedy pieszy parking i tam zanocuję. Słychać chyba jakiś strumyk. Jutro wam pokażę miejscówkę, jaką znalazłem, a teraz widzimy się za chwilę w busie. Trochę zmarzłem, bo to w górach jestem. I co? Jutro mam do Łukasza z Cordenons jakieś sto trzydzieści kilometrów, ale rano sobie wstanę, zmontuję ten odcinek, zjem coś i, i będę tak po południu, bo może z Łukaszem jutro już pojedziemy na pierwsze poszukiwania. Biorę kamerkę GoPro, bo będę na płytszej wodzie poszukiwał, także będą ujęcia. I w przyszłym odcinku rozpoczynam wyzwanie, jakie opowiem Wam właśnie w przyszłym odcinku. A tymczasem bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego. Jak macie jakieś sprawy, w sekcji komentarzy z chęcią odpowiem na Wasze pytania. A tymczasem, widzowie, trzymajcie się i zaczynamy drugi raz w tym roku przygodę włoską.